Powiat łęczyński uzyskał certyfikat i został laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej dwa tysiące dwudziesty drugi, organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej kategoria pięć Społecznie Odpowiedzialny Samorząd.
Od czterech lat, od kiedy w tej kadencji jesteśmy tutaj w samorządzie, większość działań skierowanych jest przede wszystkim dla tych mieszkańców, którzy potrzebują tej pomocy, czyli mam tu na myśli osoby starsze, dzieci czy też osoby niepełnosprawne. No i tutaj bardzo dobrym elementem są wszelkiego rodzaju wsparcie, konkursy czy też działania związane z ekonomią społeczną.
Ekonomia społeczna jest bardzo ważnym filarem naszej działalności. Prowadzimy dwa zakłady aktywności zawodowej dla osób niepełnosprawnych. Jest to już trwający, będący na rynku dłuższy czas zakład aktywności zawodowej w Łęcznej, który zajmuje się przygotowywaniem posiłków w szpitalu naszym powiatowym, jak również nowo powstały, niedługo mający rok, zakład aktywności zawodowej w Jaszczowie, pralnia, która robi usługi pralnicze, wykonuje usługi pralnicze dla naszych mieszkańców i naszych placówek.
Mamy klub seniora w Łęcznej, mamy też dom seniora w Jaszczowie, czyli tutaj tej instytucje dla seniorów. Mamy przedszkole dla dzieci niepełnosprawnych w Ludwinie. Dodatkowo rozwija się nasz ośrodek rehabilitacyjno-wychowawczy również dla dzieci niepełnosprawnych, gdzie chcemy teraz w tym roku rozpocząć ambitne prace polegające na utworzeniu ogrodu sensorycznego dla tych dzieci, ale też dla mieszkańców naszego powiatu, żeby każdy mógł skorzystać z takich ogrodów sensorycznych. Cieszymy się przede wszystkim z tego, że są źródła i to przede wszystkim źródła rządowe, które pozwalają nam pozyskać środki na te działania, a dzięki naszym mieszkańcom, dzięki ich aktywności możemy wspierać tę aktywność i korzystać z tego wsparcia w zakresie ekonomii społecznej. I tutaj wspomnę o naszej spółdzielni socjalnej pod dobrym adresem, która to spółdzielnia działa w obszarze czy to utrzymania czystości, czy też dystrybuuje naszą gazetę powiatową, która dociera regularnie co miesiąc do naszych mieszkańców.
Jako pierwsi w Polsce utworzyliśmy Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne. Centrum jest czymś nowym w ogóle na rynku. Spotkało się z bardzo dobrym przyjęciem.
Jesteśmy pionierami w tym, co robimy i staramy się być wzorem dla innych y, samorządów, które rozpoczynają działalność i chcą otworzyć centra opiekuńczo-mieszkalne na swoim terenie. Centrum jest przeznaczone dla osiemnastu osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnością w stopniu znacznym i umiarkowanym. Mamy dziesięć osób na pobycie dziennym siedem dni w tygodniu oraz ośmiu mieszkańców, uczestników, którzy przebywają na stałe w ośrodku. Przez okres funkcjonowania ośrodka, czyli ponad dwa lata, około czterdziestu osób skorzystało z naszych usług. Część osób, dokładnie dwie osoby, podjęły zatrudnienie w Zakładzie Aktywności Zawodowej, bo już nabyły takich cech, umiejętności i zdolności, że po prostu mogły pójść i pracować zawodowo. Mieszkańcy czują się tutaj tak jak w domu, bo tak naprawdę głównym założeniem działalności centrum jest stworzenie warunków typowo domowych.